W jednej z poprzednich pigułek mogliście posłuchać o przedwiecznych bogach i ich czarnym imperium, które zastali przybyli na Azeroth tytani z Panteonu. O tym, jak słudzy pustki zniewolili rodzime żywiołaki Azeroth, rozpoczynając swe straszliwe rządy. Rządy, które zakończyli wspomniani tytani, a dokładniej ich przedstawiciele, stworzeni przez nich Titan-forged, co tłumaczymy u nas jako Tytanitów, których poprowadzili do boju tytaniczni strażnicy, czyli Titan Keepers. O samych Tytanitach powstanie lub może już powstała osobna pigułka, a z obecnej dowiecie się, skąd się wzięli sami tytaniczni strażnicy i czym różnili się od swych braci. Zacznijmy od początku, czyli wyjaśnienia, dlaczego sami Tytani, chociaż wypowiedzieli wojnę przedwiecznym, sami nie brali w niej udziału. W końcu przedwieczni bogowie i ich armie beztwarzowych i owadzich tworów byli potworniejsi nawet od demonów, a że roztaczali swe plugastwo na całą Azeroth, stanowili śmiertelne zagrożenie dla śpiącej w jądrze planety duszy świata, która mogła kiedyś przekształcić się w tytankę. Powodem była zbyt wielka siła tytanów i wcale nie chodziło o to, że ci nie mieli zamiaru zniżać się do poziomu przedwiecznych, ale o to, że ich bezpośrednia interwencja mogłaby wywołać tak ogromne szkody, że dusza świata mogłaby tego nie przeżyć. Dlatego też kowal Panteonu, wielki Khaz'goroth, wykuł na podobieństwo tytanów ze skał i rud metali samej Azeroth pierwszą generację tytanitów, czyli jak już wspomniałem we wstępie Titanforge. Jednych Khaz'goroth wykuł z metalu i dał im władzę nad morzami burz, innych natomiast wyrzeźbił z kamienia, wzmacniając w nich władzę nad ziemią i skałami. Zostali oni nazwani tytanicznymi obserwatorami, czyli Titan Watchers. I to zaznaczmy, ponieważ oprócz nich w późniejszych latach i wiekach powstały kolejne generacje tytanitów, różniące się od siebie zarówno kształtem, wielkością, jak i później charakterem, w zależności od przewidzianej dla nich roli w kształtowaniu na nowo wyniszczonego wojną świata. My jednak skupmy się na pierwszej generacji, czyli obserwatorach stanowiących obok skalnych gigantów armię Panteonu w walce z przedwiecznymi bogami.
Tytani na czele swych tytanitów postawili dziewięciu tytanicznych strażników, czyniąc z nich swych bezpośrednich przedstawicieli, takie przedłużenie ich woli, swych czempionów, w których każdy z tytanów przelał niewielką cząstkę swych boskich mocy. Niby niewielką, ale pamiętajmy, że taki konstrukt, w którego tysiąclecia później Sargeras przelał również cząstkę siebie, był na tyle potężny, że mógł równać się ze strażnikiem Tirisfal. Więc krótko, tytaniczni strażnicy dzięki buffowi od swych stwórców znacząco przewyższali w mocy swych pobratymców. Każdy z tytanów wskazał jednego lub dwóch wybrańców stworzonych ściśle według ich wskazówek. I tak, praojciec i głowa Panteonu, tytan Aman'Thul, wybrał wykutego z żelaza Odyna o niespotykanym męstwie i waleczności oraz Ra, powierzając mu artefakt zwany potem pięścią Ra-dena, w którym zaklęte były moce błyskawic. Mistrz boskiej magii tajemnej i patron czarodziejów Norgannon wskazał miedzianoskórych Lokena oraz Mimirona. Pierwszy był utalentowanym magiem, drugi natomiast genialnym wynalazcą i twórcą zaawansowanych maszynerii. Władca niebios i grzmiących oceanów Golganneth podzielił się swą mocą nad błyskawicami i mroźnymi wichrami z Thorimem dzierżącym potężny magiczny młot oraz lubującym się w mocy mrozu i lodu Hodirem. Życiodajna Eonar swą miłość do natury i władzę nad przyrodą przelała na swą czempionkę Freję. Może i jedną, ale historia pokaże, że ci pojedynczy czempioni zdziałają przeważnie więcej niż w przypadku dwóch wybrańców. Freja przykładowo była tą, która stworzyła eteryczny wymiar zwany szmaragdowym snem. Według jednych podań całkowicie z niczego, według innych wykorzystała już istniejący, a wraz z tym doprowadziła do zrodzenia dzikich bogów, zwanych też wcześniej półbogami. Była też jedyną tytaniczną strażniczką, która wieki później, dzieląc się swym darem, stworzyła aż dwa smocze aspekty, Alekstrazę i Iserę. Lećmy dalej. Drugi po wielkim Sargerasie, najlepszy wojownik Panteonu, Aggramar, swą odwagę i niezłomną wiarę w sprawiedliwość przelał w swego czempiona Tyra, tworząc z niego największego z wojowników tytanitów. W końcu sam Khaz'goroth, kowal i rzeźbiarz światów, podzielił się darem tworzenia i zamiłowaniem do pracy w kuźni z kamiennoskórym Archaedasem.
Tak powstało dziewięciu tytanicznych strażników. Swą pełną moc mogli ukazać w walce z pierwszą falą Czarnego Imperium, czyli zniewolonymi żywiołakami, na czele których stało czterech pradawnych władców żywiołów. Do walki z panem ognia Ragnarosem stanęli żelaznoskórzy Odyn i Tyr. Bitwa trwała nieprzerwalnie przez długie dni, w czasie których Ragnaros wciąż ustępował pola swym przeciwnikom. Jego śmiercionośne płomienie gładko spływały po stalowych ciałach tytanitów, chociaż nie oznaczało to, że nie zdołał ich zranić. Posyłając falę gorąca w twarz Odyna, objął jego stalową brodę wiecznym, płynnym ogniem, ale najmężniejszy z tytanitów nie przejął się raną, a nawet postanowił ją zachować jako pamiątkę tamtej wielkiej bitwy. W końcu Ragnaros musiał ustąpić, padając pod ciosami zaklętej włóczni Odyna i świetlistego młota Tyra. Najnikczemniejszy z władców żywiołów Al'Akir wyzwał Thorima, Hodira i Ra do bitwy w samym sercu cyklonu, a jego błyskawice rozdzierały niebiosa. Jednak trzech tytanitów połączyło swe moce i zwróciło żywioł Al'Akira przeciwko niemu samemu, strącając go z nieba. Matka Ziemia, Terazana, ukryła się głęboko w swej skalnej twierdzy i czuła się bezpieczna, ale nie stanowiła ta twierdza przeszkody dla Frei i Archaedasa. Czempion Khaz'gorotha dzięki władzy nad ziemią rozbił z łatwością jej grube mury i zgruchotał ciała strzegących jej skalnych gigantów. Freja natomiast przyzwała masywne korzenie i pnącza, które skrępowały siły Terazany i uszkodziły fundamenty twierdzy, grzebiąc kamienne żywiołaki pod jej gruzami. Nawet nieuchwytny władca mórz i oceanów Neptulon nie uniknął porażki. Podążający jego śladem Loken, używając magii lodu, zamroził otaczające go morskie głębiny, a Mimiron złapał władcę żywiołów w zmontowaną przez siebie zaklętą pułapkę. Jednak nawet połączone moce strażników wystarczyły jedynie, aby pokonać, bez większych trudności, tylko dwóch z czterech zastanych na Azeroth przedwiecznych bogów. Najpotężniejszego z nich, Y'Shaarja, musiał pokonać już sam Aman'Thul, przypłacając swoją interwencję stworzeniem głębokiej rany w powierzchni Azeroth, którą po wielu dniach wspólnych wysiłków tytanicznych strażników udało się w końcu zasklepić. Z drugim, co do potęgi przedwiecznym bogiem, też nie było łatwo. Obwarowany na północy kontynentu Yogg-Saron wysłał przeciwko tytanitom potężnych katraksów, czyli generałów Czarnego Imperium, a sam zaczął mącić w myślach strażników. Na szczęście Odyn zdołał otrząsnąć się z plugawego uroku i wlewając nadzieję w serca swych sióstr i braci, Poprowadził szarżę, nakazując Lokenowi, by magicznymi mirażami ogłupić Katraksów, którzy zwrócili się nie tylko przeciwko sobie, ale nawet przeciw swemu władcy Yogg-Saronowi. Tak upadł ostatni z panów Czarnego Imperium. Tytani jednak bali się ich zabić, żeby nie wywołać podobnych szkód jak w przypadku Y'Shaarja. Dlatego Archaedas wykorzystał swój dar, aby wykuć podziemne komnaty, w których uwięziono przedwiecznych. Aby ograniczyć ich podszepty i plugawy wpływ na świat, Mimiron zakuł ich w zaklęte kajdany, wsparte zaawansowanymi maszynami mającymi utrzymać ich w miejscu. Natomiast Loken wzmocnił wszystko utkanymi przez siebie czarami, mającymi stłumić roztaczane przez nich zło. Pozostało tylko naprawić udręczoną wojną Azeroth. Dlatego też Archaedas połączył swe wysiłki z Mimironem, budując dwie zaawansowane maszyny: Kuźnię Woli i Kuźnię Stworzenia, mające wesprzeć rozwój Azeroth. Dodatkowo Kuźnia Woli pozwalała im stworzyć kolejne generacje tytanitów, aby wsparły ich w odbudowie świata. O nich, jak już wspominałem, będzie lub może nawet jest osobny, dokładniejszy materiał. Wracając jednak do samych tytanicznych strażników, czekał ich prawdziwie tytaniczny wysiłek, nawet z pomocą nowo wytworzonych tytanitów. Dlatego też tytani z Panteonu, zanim odeszli z Azeroth, uszczuplili ponownie swe moce, tworząc potężne artefakty nazwane filarami stworzenia. Wręczyli je strażnikom, aby z ich pomocą ci zaprowadzili ład na Azeroth. Jedną z pierwszych decyzji było uwięzienie rozszalałych żywiołaków, których z powodu ich więzi z Azeroth nie dało się tak po prostu zabić. Zawsze odradzali się i wracali z powrotem nękać ziemię. Zamiast tego strażnik Ra, łącząc siły z tytanitką Helią, stworzyli kieszonkowy wymiar nazwany sferą żywiołów, zamykając w nim żywiołaki. Tuż przed odejściem Panteon wywyższył jeszcze spośród strażników Odyna, mianując go pierwszym wyniesionym i stawiając na straży całego świata, w tym więzienia Yogg-Sarona. Pod jego kierunkiem tytanici stworzyli wokół celi przedwiecznego boga potężną twierdzę Ulduar, w której umieszczono również kuźnię woli. W twierdzy zamieszkali pozostali strażnicy poza wielkim strażnikiem Ra, który udał się na południe, aby nadzorować montaż kuźni stworzenia oraz budowę twierdzy wokół więzienia C'Thuna, która będzie później znana jako Ahn'Qiraj. W pracy towarzyszyły mu nowe generacje tytanitów, Tolwirowie, Anubisaci giganci i Mogu, którzy czuli szczególne przywiązanie do czempiona Aman'Thula, tytułując go Ra-denem, co oznaczało w ich języku mistrza Ra. Po skończonej pracy Ra nie wrócił do Ulduaru, ale kontynuował swą wędrówkę, dooglądając prac w pozostałych ośrodkach Tytanitów. Chociaż tytaniczni strażnicy zostali postawieni na straży Azeroth, ich spojrzenie na możliwe zagrożenia było dość wąskie i koncentrowało się na przedwiecznych bogach. Może właśnie dlatego, gdy wieki później świat ogarnął nieskończony głód pierwotnego smoka Galakronda, jedynie Tyr dostrzegł to zagrożenie. Dzięki pomocy piątki pierwotnych smoków zdołał pokonać bestię, ale przypłacił to utratą dłoni. Wtedy dopiero pozostali strażnicy zrozumieli swój błąd i za namową Tyra postanowili powołać nowych obrońców Azeroth spośród rodzimej rasy planety, czyli spośród pierwotnych smoków, a dokładniej wspomnianej piątki walczącej ramię w ramię z Tyrem. Wtedy to strażnicy podzielili się z nimi swymi mocami tytanów, tworząc smocze aspekty, o czym posłuchacie w innej pigułce, jak również o tym, jak czyn ten zasiał ziarno niezgody w szeregach tytanitów i jakie były tego konsekwencje. Zresztą nieważne jakie byłyby, były zaledwie preludium do nadchodzącego rozłamu i upadku tytanicznych strażników. Ale o tym opowiem już innym razem. Na koniec chciałbym przypomnieć, że zarówno głosu Azeroth, jak i Warcrafta w pigułce możecie posłuchać nie tylko na YouTubie, ale także na Spotify, podcastach Google'a, podcastach Apple'a i możliwe, że też na innych platformach podcastowych, ponieważ wciąż poszerzam swoje zasięgi. Jeśli zaś spodobał Wam się ten materiał, zachęcam do wysłuchania lub obejrzenia pozostałych, dania suba i obserwowania mojego kanału na YouTubie oraz mojej pradawnej kroniki na Facebooku, na której oprócz informacji o podcastach znajdziecie też sporo innych ciekawostek, jak polskie przekłady kanonicznych opowiadań, turnieje, przecieki i oczywiście historię naszego kochanego uniwersum. A jeśli chcielibyście wesprzeć mnie w moich projektach, możecie postawić mi symboliczną kawę na platformie Buy Coffee. Link znajdziecie w opisie filmu. A ja za wszelkie kawy i kawusie oraz super podziękowania na YouTubie, które naprawdę motywują mnie do dalszej pracy i dalszego tworzenia, z serca Wam dziękuję. Trzymajcie się zdrowo i do rychłego usłyszenia.